Witamy w programie Miasto Żyje. Dziś m.in. o nietypowych pojedynkach sportowych. Zaczynamy jednak od nowego sprzętu w płockim szpitalu. Płocczanie mogą czuć się bezpieczniej. Szpital Świętej Trójcy wzbogacił się o nowy, najwyższej klasy laparoskop. Zakup poprawi jakość leczenia. Laparoskopia minimalizuje ryzyko powikłań. Pacjenci po takich zabiegach szybciej niż po tradycyjnej operacji wracają do zdrowia. Już następnego dnia po zabiegu mogą wyjść do domu. W olimpijskiej strefie kibica przed Orlen Areną można podziwiać nie tylko zmagania polskich reprezentantów w Londynie. Regularnie odbywają się tam także dodatkowe atrakcje dla kibiców, na przykład spotkania z płockimi sportowcami i amatorskie turnieje. Podczas jednego z nich mecz siatkówki rozegrali między sobą lokalni dziennikarze oraz przedstawiciele Urzędu Miasta. Wygrali dziennikarze, pokonując urzędników 2-1. Jeszcze bardziej nietypowy pojedynek sportowy mieli okazję podziwiać ci, którzy w ubiegłą niedzielę pojawili się na Orliku w Ogródku Jordanowskim. Tym razem reprezentacji Urzędu Miasta przyszło zmierzyć się z budką suflera.
Ostrzegałem Budkę Suflera, że Urząd Miasta Płocka to bardzo groźna drużyna. Na swoim koncie mają m.in. zwycięstwo z zespołem Ich Troje oraz Beatą Kozidrak z Bajmu.
Muzyków z wielkim oddaniem wspomagali ich fani, którzy przyjechali do Płocka na ogólnopolski zlot. Gole padały jeden za drugim. Zmagania zakończyły się remisem i wynikiem 28-28, niespotykanym w pojedynkach futbolowych. Płocka Galeria Sztuki zaprasza do oglądania wystawy W obronie piękna. Na ekspozycji znajduje się ponad 70 obrazów olejnych autorstwa Stanisława Mazusia. Wśród nich pejzaże, portrety, autoportrety oraz martwe natury. Wystawa będzie czynna do 26 sierpnia. Na zakończenie jeszcze jedno zaproszenie. 15 sierpnia rusza Nadwiślański Festiwal Folklorystyczny. To powrót do korzeni. Pierwsza tego typu impreza odbyła się w Płocku 45 lat temu. Teraz festiwal wraca po długiej przerwie. Pierwszy koncert odbędzie się w Parku Północnym, drugi 18 sierpnia w Amfiteatrze. Wystąpią zespoły z różnych stron świata.